Dobry wieczór. Jest już bardzo, bardzo, ale naprawdę bardzo późno, więc będę mówić krótko. Ale uważam, że to, co chcę powiedzieć, jest bardzo ważne. Więc dzisiaj obchodzimy w Kościele katolickim wspomnienie świętej siostry Faustyny jeszcze przez godzinę i 17 minut. Zdążę, okej. Jak pewnie wiecie, nie wiecie, co najbardziej kojarzy się z tą świętą, to dzienniczek świętej siostry Faustyny oraz obraz Jezusa Miłosiernego z napisem Jezu, ufam Tobie. Pewnie wszyscy to wiedzą, ale warto gdzieś tam przypomnieć. Taki najsłynniejszy cytat z dzienniczka świętej siostry Faustyny, który mi przyszedł na myśl, kiedy została ona właśnie, znaczy dzienniczek został przywołany podczas mszy, na której notabene również dzisiaj byłam, to ten. Polskę szczególnie umiłowałem, a jeśli posłuszna będzie woli mojej, wywyższę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na ostateczne przyjście moje. I słuchajcie, ja parę dni temu zabrałam sobie, z tyłu kościoła jest taki stoliczek i tam czasami od czasu do czasu leżą sobie jakieś obrazki, broszurki, modlitwy i zabrałam sobie jubileuszowy akt przyjęcia Jezusa Chrystusa za Króla Polski. I ja się tym aktem dzisiaj modliłam, no bo jakoś tak ten cytat z tego dzienniczka wpadł mi tak nagle do głowy i stwierdziłam, że między mszą a seminarium Odnowy Wiary, na które czekałam, bo sobie chodzę, mam jeszcze parę minut, które mogę wykorzystać na właśnie modlitwę, tak? Ja tym aktem modliłam się już w sumie trzeci raz. Wiem, że może najlepiej, żeby on był odczytywany, czy modlono się nim zbiorowo. I no i tak pojedynczo, no ale słuchajcie, no stwierdziłam, no kto mi zabroni, tak? No kto mi zabroni? Z tyłu jeszcze jest taka modlitwa do Jezusa, naszego Króla i Pana. I słuchajcie, i wracam. To jest taka broszurka rozkładana, tak?
Zabrałam z kilkoma innymi obrazkami. Między innymi był obrazeczek Matki Bożej Szkaplerznej z taką króciuteńką modlitwą też. Zabrałam sobie i słuchajcie, wracam do domu już po seminarium i patrzę, w YouTube'a przyszło mi powiadomienie, że na kanale Prowadzi Mnie Jezus odbywa się live z uwielbieniem. Więc wchodzę na czat, a tam niejaka Kasia Kirsch pisze tak. Widzę orła z koroną na głowie, które strzeże Polskę. Więc ja szybciutko napisałam, że do obrazu orła w koronie chciałabym się odnieść, że modliłam się właśnie dzisiaj tym aktem przyjęcia Jezusa Chrystusa za Króla i Pana. Tak, i że tym aktem też modliłam się za Polskę, między innymi, no nie, bo tutaj jest w naszych sercach króluj nam Chryste, w naszych rodzinach króluj nam Chryste, w naszych parafiach króluj nam Chryste, w naszych szkołach, uczelniach, środkach społecznej komunikacji, urzędach, miejscach pracy, służby odpoczynku i wioskach, miastach, wioskach, narodzie, w całym narodzie i państwie polskim i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i z tyłu ta modlitwa. No i ona tak żywo zareagowała, że Jezus zawsze odpowiada. Więc ja szybko napisałam: Chrystus Królem Polski jest. I słuchajcie, w ślad za mną wszyscy zaczęli pisać, że Chrystus jest Królem Polski. Potem zaczęli pisać, że Królem świata i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak był to taki jakby radosny zryw, tak? Taki sobie mały czat. Nagle ludzie się poderwali. No i chwilę nie trwało. Diakonia zaczęła odśpiewywać piosenkę Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń. To było bardzo takie miłe, takie, słuchajcie, no bardzo entuzjastyczne. No i to chyba tyle, co... Fajnie by było, jakby było więcej osób, które takim aktem chciałyby się modlić. Myślę, że to jest bardzo ważne.